Siemanko, witajcie, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj będziemy coś robić, więc zapraszam do oglądania. Jakby ktoś zapomniał, ja jestem Ber Gar, a mogliście zapomnieć, bo ostatnio trochę słabo z filmami. A więc tak, tutaj jest basen. W tym basenie był chlor, ale ja ostatnio wlewałem takie specjalne uzdatniacze, które rozpuściły ten chlor czy coś takiego, w każdym razie już go tam nie ma i ryby jakby mogą już pływać w tym czymś, więc... A właśnie chciałem wam powiedzieć, żebyście wbijali na mojego Instagrama z dziwną nazwą bergarn3k, nawet trudno mi się to wymawia. Możecie wbijać, link macie oczywiście w opisie, będą tam różne rzeczy na temat kanału, nie kanału, wiecie.
Ja jestem Ber Gar.
Tutaj są pudełka, ale to nie jest ważne. Dzisiaj z tego basenu wylejemy wodę, ale wylejemy ją zapewne tutaj do rowu. O, żaba tam wskoczyła. Dzisiaj mam jeszcze pomysł złowić do rowu pierwszą rybę. Jak nalejemy już tam wody, zobaczę, jak to będzie wyglądać. A poza tym tutaj jest, jak widzicie, taka kałuża, z której woda nie wysycha i tam nawet jakaś jedna ryba może sobie żyć. Więc tą wodę z basenu jakąś pompą, jeszcze nie wiem jaką, przelejemy tutaj. I zobaczymy, jak ten rów się napełni i czy się w ogóle napełni. Jeśli okaże się, że nic się nie napełnia, woda pójdzie do stawu. Ale tak raczej nie będzie.
A drugą rzeczą, jaką dzisiaj będziemy robić, będzie właśnie złowienie tej ryby.
Z mojego TZW stawku. A tak BTW to widzicie basen na tym zdjęciu. Jest duży, mieści się w nim tak dużo osób. A to jest basen realny, no raczej taki rozciągliwy to on nie jest. Tutaj jakby taki szerszy albo coś. Dobra, nieważne, zaraz przechodzimy do akcji. Patrzcie, tutaj w basenie jest taka dziura, do której się tutaj wkłada tego szlaufa i wtedy ta woda wylatuje, tylko coś wylatuje na zewnątrz, a nie do szlaufa. A tu jest drugi koniec szlaufa i woda już się leje, nawet nie wiem czemu. No i tutaj będzie się lało. Myślę, że to może się udać. Dobra ludzie, wreszcie udało się podłączyć tego szlaufa, już się woda leje. No ludzie, byłem teraz przed chwilą na kebabie, właśnie przyjechałem. No i to, co się tutaj stało, to nie wierzę w to. Patrzcie, ile tutaj się tej wody nalało. Tutaj jest już woda. Jest mega dobrze, lepiej niż myślałem, że będzie. W basenie na razie dużo wody tutaj nie ubyło. Ale pierwszą rybę będziemy łowić już jutro, ponieważ już dzisiaj się robi późno, więc i tak BTW to jutro są moje urodziny, więc jutro złowimy sobie urodzinową rybkę, która pójdzie do rowu. A wy musicie zostawić łapkę w górę na urodziny.
Ale ciemno. Dobra, widzimy się jutro. Urodzinowe śniadanie. Dobra, więc witajcie w kolejnym dniu. Patrzcie, ile wody się nalało. Odtąd do tamtąd. Już tutaj ta woda nawet się zrobiła przezroczysta. Oczywiście to później może się dolewać jeszcze dotąd, jak już będzie tutaj naprawdę dużo wody. Ale teraz i tak jest głęboko. Tam pod korzeniem nawet jakąś glinę widzę, czy coś takiego. A moje tamy jak stały, tak stoją, nienaruszone. W basenie jeszcze zostało trochę wody tutaj na dnie, bo tam gdzie się wylewała, to nie zasięgła ta woda, czy coś takiego. Nie wiem w sumie jak to się teraz wyjmie stąd, bo to jest jeszcze ciężkie. I w ogóle nie wszystko lałem do rowu, tylko też tutaj wlewałem sobie do stawu. Dolałem sobie wody do stawu. Widać, że lilie zatonęły. Ale dobra, jak widzicie, woda w rowie jest, więc teraz czas na złowienie pierwszej ryby do rowu. Więc co, łowimy rybkę i wpuszczamy. Przyszedłem sobie do garażu po sprzęty, a tutaj gdzieś się myszka schowała. Wchodzę, a tutaj mysz sobie leci. Nawet nie wiem, gdzie ona teraz jest. Dobra, wędka już zarzucona, spławik zarzucony, kamera coś ostrości nie może złapać, ale tam przy liliach jest spławik. Takie coś idzie do wody. Jest właśnie branie, był ostry odjazd, coś dziubie dość mocno, bierze cały czas, dziubie. Zaraz będzie zacięcie. No serio, ryby mnie trolują. Jest wreszcie ryba. Jest pierwsza ryba ludziska. Zaraz zobaczymy, co to jest. Idziemy tutaj na bułeczkę. Już holuję. Coś nawet walczy, nawet dość mocno walczy. To jest karaś. Tylko taki dość spory ten karaś jest. Ale trochę walczy. O. No duży karaś. O, ty, nawet mi żyłkę z kołowrotka wyciągnął. Czekaj, zaraz muszę go tu jakoś wyholować. Ty, jaki duży, ja nie wiem, czy on się zmieści do rowu. Dobra, więc jest taki oto spory karaś. Oficjalnie jest pierwszą rybą, którą wrzucę do nowego rowu. Oczywiście będą jeszcze zarybiania takie normalne, ale to będzie nasza pierwsza ryba. Dobra, więc bez przedłużania zacznijmy naszą ceremonię <clears throat> wpuszczania pięknego karasia do rowu. Chodź tu. No, w sumie dobrze, że się karaś złowił. Lecimy z nim do wody. Oficjalnie wpuszczam cię.
Poszedł. Walnął głową w muł, ale poszedł. I pływa. O! No w sumie czego mogłem się spodziewać? Oczywiście, że pływa. Więc prześledźmy może trochę codzienność naszego karasia. Na razie trochę omyszołowiany. Bo wiecie, sowa, myszołów, osowiały to też może być omyszołowiany. W sumie nieważne. Więc na razie sobie tam siedzi. Ja teraz idę na chwilę do domu i zobaczymy, co będzie robił, jak przyjdę. Dobra, przyszedłem, co robi nasz pan karaś. Chyba siedzi w tym samym miejscu. To chyba, no ale trochę się tutaj zamuliło. Chyba dostał depresji. Czekacie, dam mu coś do jedzenia. I tak tego nie zje, ale co z tego. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie oczywiście łapkę w górę, subskrybujcie, wbijajcie na Instagrama, w komentarzach piszcie imiona dla naszego karasia. Ja się z wami żegnam. Narka.